Siemano. Groszek nie płacił czynszu, więc go eksmitowałem ze szklarni. Nie ma lekko, ale też nie mogę być bezlitosny, więc zapewniłem mu taki mały daszek nad głową. Jeśli chodzi o szklarnię po stronie gorczycy, no to jest zieloniutko. Tutaj widzimy polski czosnek wiosenny. Tak no w tej chwili wygląda. Całkiem przyzwoicie. Mam tutaj jeden rządek. Rukola nadaje się już na, do zbioru, jeśli chodzi o pierwsze takie większe listki. Jest ich całkiem sporo. Szczypiorek też już tam uszczknąłem troszeczkę sobie do sera. Szpinak, pierwsze takie młode listki jak najbardziej można zbierać, więc chyba y, będą pierwsze zbiory. Tutaj widzę, że coś się przeniosło. O proszę. Albo jakaś cebulka, albo szczypiorek się gdzieś podczas przekopywania, przesypywania przeniósł tutaj. Tam z tyłu widać y, czosnek ten z Biedronki. Tak jak mówiłem, dziwna sprawa. Dwa rosną jak na drożdżach, a dwa powoli kończą swój żywot. Hmm. Jakieś pomysły? O co kaman? Tu jeszcze tak na szybko chciałem pokazać, jak wygląda ten sam czosnek posadzony tego samego dnia, o tej samej porze. Ten czosnek wiosenny, który w szklarni już takie ładne, wysokie ma, ładny, wysoki szczypior ma, a tutaj ma dopiero, proszę bardzo, lekko rozgrzebałem ziemię. Są takie malutkie kikuty, dopiero szykuje się, żeby wyjść ponad ziemię. Więc różnica jest spora, jeśli chodzi o wegetację roślin w szklarni, a na zewnątrz. Jak na dwudziestego któregoś marca, to szybko wszystko w tym roku rusza. Jeszcze chwila i będą pierwsze kwiatki na moreli. Swoją drogą podam Wam fajny patent. Jeśli chcecie, żeby goście szybko sobie poszli, to róbcie dziurki w kubeczkach na dnie. Szybciej wtedy wypiją i szybciej pójdą. Hej, jeśli chodzi o parapet. Bataty jak stały, tak stoją, namnażają korzenie, pędów liściowych jeszcze nie ma. Zobaczymy. Troszeczkę zaniedbałem tutaj, yy, można powiedzieć, seler naciowy, bo się położył, przesuszyłem go, ale po wczorajszym wieczornym podlaniu, jak widać, wszystko wróciło do normy. Zadowolony jestem z łobuzów. Łobuzy mają już ładne listki, wszystko przebiega pomyślnie. Kilka odmian papryki.
I tak samo kilka odmian pomidorów. Co do samych y, upraw w tych wielodoniczkach, nienawidzę tego, wkurza mnie to podlewanie. Y, miało być wygodnie i już od razu sobie przypominam na początku sezonu, dlaczego ich nie używać. Ten rządek jest na stratę i podobnie w papryce. Słońce dogrzewa, małe pojemniczki tak szybko przesychają, że pomidory nie są w stanie tam wytrzymać. Betaluksy spoko, tutaj są troszeczkę większe te boksy, więc łatwiej mi jest kontrolować wilgotność i nagrzewanie tego, ale tamta druga strona, w sensie tamta druga paleta to jest tragedia. Cebulka jako tako, już ją wyniosę teraz dzisiaj. Gdzie? Do szklarni lub inspektu. Tu bez zmian, kiełki jak stały, tak stoją. Dosiewka pora. No i chluba hydroponiki, sałata. Pierwsze kiełkowanie po czterdziestu godzinach. Teraz jest już osiemdziesiąt godzin od wysiewu. No i zobaczymy, jak to dzisiaj będzie wyglądało. Tak słabo widać, ale postaram się jakoś to pokazać. Dobra, to by było chyba na tyle. Nie ma sensu przedłużać tego. Miłego dnia. Hej!